Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w grze Soccer Physics. Ze mną jest oczywiście rozbawiony Marcin. <laughs> Bo jak słyszycie, muzyka przypomina nam nasze lata dziecięce, ośmiobitówka.
Yeah!
Gra także jest świetna, ośmiobitowa i będzie na pewno z nią mnóstwo zabawy. Jest podobna do Get On Top, też tutaj używa się praktycznie... No nie, tam się używało trzech guzików, tutaj się używa tylko jednego guzika. <laughs> I zobaczymy, jak nam wyjdzie. No i oczywiście zasada jest prosta, trzeba strzelić drugiemu bramkę, także ty jesteś po prawej, ja jestem po lewej, ty używasz strzałki w górę, tylko i wyłącznie strzałki w górę, ja używam tylko i wyłącznie W.
Hurra!
No to jedziemy. A! Nie! Fuck! Co to było? No nie.
Szmata! Yeah!
Ojej!
Jak się kurwa...
Pajęczynka. Ha! Łoty!
Główka!
Nie!
A czemu mój zawodnik leży martwy?
Ła, dawaj, dawaj, do swojej bramki, tak jest. Ha. O, shit!
Co to kurwa?
<laughs> Jej!
Panie sędzio, co to było?
<laughs> Tu nie ma sędziego.
Kurwa!
Czemu ja jestem Niemcami do cholery?
No! Dobra, nie śpiewam tego.
To nie w tą stronę. <laughs>
A czemu ja się zasuwam w tamtą...
A!
<laughs> Breakdance!
<laughs> Ui!
Po centymetrze.
Nie! O! Nie! A! Jest! Jest! O, fuck, uratowałem się. No podejdź, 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 podejdź. Chodź, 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 chodź.
A czemu mi to cofa? Nie, go!
No! Szczupak!
Jak ten, jak reprezentacja.
O, piłka do rugby. Nie, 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 spierdzielaj! Nie!
Ej, co?
Fuck! Shit!
Co to było?
O yeah! 3-3. Ej!
Czemu nie mamy głów?
O fuck!
Out!
Nara. O Boże, w śniegu będziemy się ślizgać. A.
Jak Zidane!
Nie!
Jak Zidane! Hurra! Zajebę ci Zidana.
Nie kurwa, no co to było? To do 5 się gra tylko?
Yeah, win!
Shit.
No to jeszcze raz.
Rematch. Ready? Come on.
Myszka.
Nie! Nie tą stronę! O! Jak on to obronił? Tak!
Bo to był ten, Barthez. On bronił niemożliwe, ale później szmaty, dokładnie.
Tak! O je! Ale puszczał szmaty. <laughs> O Jezu, małe bramki, jak mamy...
O jejku!
Dobrze.
Jejku!
Ała! Co ty robisz, przepraszam bardzo.
Breakdance! Yeah!
Aha, stoję na głowie. Old Spice. <laughs> Stoję na głowie. A, ja!
Ja! Co to było? Kurwa!
<laughs> Wleciał do bramki.
Panie sędzio, no!
Ha! Aj, nad bramką.
Spoko. A to się...
Ale jest... O, fuck, nie mamy głów. No, no kurna, za wcześnie! Za wcześnie.
To jest sztuka nowoczesna.
Yoga. Rusz się. A, tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Jej!
Po co ja to robiłem?
Pięknie! O, golasy!
Czemu sobie golasujemy?
O!
<laughs> Ale wyjazd.
<laughs> Nie! Shit. O, piłka plażowa.
Ja!
Jeszcze w dodatku śnieg! No wejdź do tej bramki!
Dobra.
Tak, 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 tak. Ej! Moi się zamienili rolami, bramkarz idzie do ataku i gol!
Ale czemu tak?
Boże, golasy w zimę. Jest, jest, jest!
Ja! Ale co jest? No tak nie powinno być, no! To ta gra jest zjebana.
Mamy remis. Weź tam myszką obsłuż ładnie. Rematch. Oh yeah, get ready. A, teraz wykorzystać twój błąd. A, twój leży. O, no. No, no.
No wyjdź, no!
To ruszcie nim. A!
Tylko można w górę skakać.
A, no ta, o, shit. No, skacze się zazwyczaj w górę.
Ale jak do przodu, że robi, że idzie?
<laughs>
O właśnie tak.
To musisz ich pochylać.
O aha!
O ty!
Praca zespołowa, widziałeś?
No ale to zrobił. Patrz teraz na tą pracę zespołową. Jest! 1-1. O fuck. Nie! Nie. Nie. Kurna, sam na sam z bramkarzem!
Je, bramkarz zrobił szczupaka!
No! Nie! O! Tak, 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 tak. Do przodu, do przodu! Tak jest! No nie, no! Do przodu! No do przodu idź!
Ale tak wpadło!
Nie!
Ale ci tak ładnie blokowałem, no.
Yeah!
Yeah.
Jesteś Brazylią, a ja znowu Niemcami. No spierdzielaj!
Haha!
Juhu! Jej! Heja. <laughs> Widziałeś to? Widziałeś?
To było głupie.
Jak się przepychał? Tak, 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 tak. Nie będę musiał nic... O, ty, to było dobre.
Chcemy na miejsce?
Point. Za wcześnie, za wcześnie. Ja to tylko stoję, nic nie robię.
No i to głupi bramkarz, no!
Jej! <laughs> Wii! O ty! Uratował. Nad poprzeczką. Golasy! Nie!
Jest!
Fuck, nadepnąłem się na krocze.
Błąd taktyczny.
Gol. O nie. Tak, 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 tak. O tak! O!
To było głupie.
<laughs> 2-0!
Jeszcze raz.
No dobrze, no, czy to spoko. Ready? Czemu jestem Niemcami cały czas? Co to jest?
No.
Aha.
Bo lubi Sebastian. <laughs>
<laughs> Bramkarz, ty do bramki leć! O!
Jest!
Aj!
Pa, jak ci trafił bramkę, nie? O, Argentina!
Wow, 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 wow!
Argentina!
<laughs> O fucking shit!
Jest! <laughs> Ale brama.
Jak on to? Rugby! O się. Gol, gol, no, no nie, ale jeszcze się odbije. Fuck.
<laughs> Jakiś szczupak.
Dobrze, dobrze, spokojnie. Teraz wyczekaj. Tak, tak, tak!
Ale czemu on nie chciał stać?
Tak!
Chujo! <laughs> To było głupie.
<laughs> O fuck! Nie, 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 nie.
Jest!
Fucking shit!
Idealne zagranie. No przecież podskoczyłem.
Jej! Bramkarz bez szans. Nie!
Nie, <laughs> bramkarz bez szans.
Fuck! 4-3. To spierdzielaj. Tak jest!
Ale
4-4, decydujący punkt. Leć, leć maleńka! O ty! A! Nie!
Jest! Ale wślizg! To był wślizg tego meczu, proszę państwa!
<laughs> Jeszcze raz!
Coś niesamowitego! No dobra.
Ostatni mecz. Piłki lecą z nieba. Woo! Muszę wygrać. Fuck. Nie. Nie. Fucking shit, wiedziałem! Wiedziałem!
Nie chcę mikrofonu.
A! Kopnij to!
Dawaj!
I?
Dawaj, no nachyl się, nachyl się, no nachyl się.
No nie!
Nie!
No fucking shit.
Patrz, jak nogi rozłożyłem, no mówiłem.
Tak, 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 tak!
To było głupie.
Pięknie. No wleć do bramki, wleć. Gdzie bramkarz? No gdzie on tam jest? Z powrotem na boisko!
Nie! Po co to skoczyłem?
<laughs> Zagapiłeś się na mojego...
Ja pierdolę. No właśnie.
<laughs> Nie!
Tak, gol!
Fucking shit, co to było? Golasy! Wow!
Wyjazd! Wyjazd!
<laughs> Spierdzielaj, leżeć! Haha! <laughs>
Nie, nie ma! Ja!
Oh yeah! Nie! Nie! Nie!
Jest! No! Nie! Ja!
Uratowałem!
Co za rozdanie!
Aha! Tak jest, do tyłu przewrotką. No nie! Bramkarz wyżej skaczą, ty. Patrz, co zrobił! Nadepnął mu na twarz!
Na mordę to było przecież, no! Ewidentny faul, panie sędzio!
<laughs> Yes!
To było głupie.
Ostatni gol. Teraz albo nigdy. No! No! Ej! Nie, chyba muszę wkroczyć tam. Tak jest!
No i no to było nie fair!
Woo! Wygrałem!
Wyłącz tą głupią grę!
<laughs>
Jest głupia i niefajna.
Druga gra, w którą przegrałeś. Oj, biedny. Oj, oj, oj. Może w następnej pójdzie ci lepiej.
Odegram się.
Tak, to było Soccer Phisics. Jeżeli wam się podobała ta gra i chcecie w nią zagrać, to oczywiście macie link w opisie.
Nie grajcie, nie grajcie, jest głupia, nie grajcie w nią.
<laughs> Macie link w opisie, także możecie sobie pograć. Jest darmowa. A za dzisiaj dziękujemy i trzymajcie się. Na razie.